Witam Was. W tym poradniku pokażę Wam, jak otworzyć porty do gry Call of Duty Modern Warfare 2 na routerze Livebox TP. No więc tak, wchodzimy na nasz router w stronę 192.168.1.1. Standardowy login i hasło jest admin, login użytkownik admin, hasło admin, jeżeli nic nie zmieniliśmy, a jeżeli już coś zmieniliśmy, to wpiszmy to, na co zmieniliśmy, więc wchodzimy OK. Klikamy serwery LAN i klikamy dodaj. Nazwa serwera, kod 1, dostęp włączony tak, protokół UDP, port 28960. Klikamy zastosuj. Klikamy teraz, następnie zapisz. I tak, klikamy teraz, następnie serwery LAN, dodaj, wpisujemy kod 2 jako drugi port. Dostęp włączony tak. Protokół UDP tak. 15000. Pod spodem też ma być. Klikamy teraz. Zapisz. Wstecz. Następnie klikamy jeszcze raz. Dodaj porty i dajemy kod 3. Dostęp włączony tak. Protokół UDP. I tu dajemy 3005. I klikamy zastosuj. Teraz zapisz. Dajemy wstecz. Dajemy dodaj serwery LAN. 3. Nazwa serwera. Kod 4. Dostęp włączony tak. Protokół UDP. Port od 3101 do 3101. Zastosuj. Teraz zapisz. Pamiętajmy, żeby nie zmieniać tego IP, co jest tutaj podany, gdyż standardowy powinien być podany dobry. I tak już mamy otwarty nat w Call of Duty Modern Warfare 2.